Witam Was bardzo ciepło i serdecznie. Pozdrawiam moich stałych słuchaczy i nowych słuchaczy również. Zapraszam dzisiaj Was do odsłuchu Lustro Uczuć, ale zanim przejdziemy do czytania, chciałabym podziękować za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Zachęcić, abyście dalej w ten sposób wspierali mój kanał. Zapraszam Was też również na czytania prywatne. Link do mojej strony na Facebooku będzie w opisie pod filmem. Moja strona na Facebooku nazywa się Lovetta Tarot Intuicyjny. Tam możecie do mnie pisać w sprawie właśnie tych prywatnych czytań, tak? Oprócz tego chciałabym tylko przypomnieć, że czytania są kolektywne, są takie ogólne, tak? Te na YouTubie i nie będą z każdym rezonować, nie będą też rezonować z każdym w takim samym stopniu, a więc bierzcie tyle, ile do Was przemawia, a jeżeli do Was nic nie przemawia i z Wami to w ogóle czytanie nie rezonuje, to po prostu możecie przejść gdzieś tam sobie indziej, czy też po prostu tak posłuchać, żeby sobie posłuchać, tak? No i chyba to właściwie tyle, co mam do przekazania, więc ja dzisiaj troszeczkę inaczej zaczynam, bo już wcześniej sobie przygotowałam karty. Jak widzicie, karty już są wszystkie wyłożone na stół. A ja teraz będę je tylko po prostu odczytywać, tak, żeby właśnie nie tasować, żeby nie robić tego zamieszania całego, nie przedłużać, tylko konkretnie przejść do rzeczy, tak? Więc przechodzimy sobie do naszego lustra. I jeszcze tak szybko powiem, że dla tych, co nowi. Tutaj mamy stronę męską, energię męską, tutaj mamy energię żeńską. Oczywiście może być tak, że będziecie się znajdować gdzieś tutaj na opak, tak? I kobiety zarezonują bardziej po stronie męskiej, a mężczyźni zarezonują bardziej po żeńskiej. Ja tak będę bardziej kierować się ku kobietom w mowie, tak? Więc jeżeli są mężczyźni mnie tutaj słuchają, to proszę się nie obrażać, ja nikogo nie dyskryminuję, ale jest was mniej, a mi jest wygodniej mówić, jakbym mówiła po prostu do kobiet, tak? Okej. <laughs> Mam nadzieję, że nie będziecie mieć tego za złe, na pewno nie. Fajne chłopaki tutaj przychodzą na kanał, także okej. Okay. Nie będę już dłużej przedłużać. No i przechodzimy, odczytamy sobie najpierw energię wspólną dla lustra na dziś. Mamy motyla, mamy miłosny telefon i pocałunki. Ja bym powiedziała tak, yy, a, tutaj bardzo duża jakaś metamorfoza będzie w tej relacji, w tym lustrze, tak? Może to być wzrost tej re- relacji, czyli będziecie wnosić się na lepszy, wyższy poziom, Albo może po prostu każdy z Was dzięki tej relacji będzie przechodzić pewną taką wewnętrzną metamorfozę. No tutaj ktoś będzie wyrażać, mówić o swoich emocjach, o tym z pewnością, że myśli o drugiej osobie, jakieś może wyznania tęsknoty. Także będzie dużo czułych takich wyznań od serca. No i mamy tu też jakby zatracenie się w miłości, czyli takie zauroczenie, zakochanie, ta faza taka, kiedy jesteśmy tacy zagłębieni, tak, w tą miłość, ale ja bym powiedziała, że tu też jest taka miłość bezgraniczna, nie? Także um, nie zdziwię się, jeżeli tutaj będą osoby, e, które wiedzą o tym, że ich partner, czy tam partnerka, czy osoba, którą poznali, e, jest ich bliźniaczym płomieniem, bo jakoś tak troszeczkę mi tutaj, że tak powiem, energetycznie e, tak to przychodzi. Więc, ale oczywiście to też mogą być relacje karmicznie, karmiczne i bratnie dusze, nie? Um, ale tak jakoś poczułam, tak, że mogą tu być bliźniacze płomienie, że mogą się odnaleźć w tym czytaniu. Ok, więc zobaczmy sobie, co u aspektu męskiego się dzieje na poziomie myśli. Na razie sprawdzimy jego myśli. Mm, ok. No ja bym powiedziała, że u mężczyzny, tak, jest tej energii męskiej w myślach pojawia się jakiś sukces, coś, ja bym powiedziała, że być może udało się pokonać mężczyźnie jakieś przeszkody, jakieś ograniczenia. Być może on też optymistycznie jest nastawiony do jakichś ograniczeń, jeżeli jakieś występują między wami, tak? Więc on jakby cokolwiek staje mu na drodze, on jakby optymistycznie, ja to tak nawet czuję, tak? Że jest w nim taka siła, determinacja i optymizm do tego, aby pokonać te wszelkie przeszkody. Dla niego to nie jest żaden problem, on tak uważa na poziomie myśli, tak? On, on widzi sytuację, w której może jesteście, że tak na dobrą sprawę, nawet jeżeli są te problemy, to nie są problemy, których nie dałoby się pokonać, ok? Dobra. Zobaczmy za to, co na poziomie uczuć. Um. Okej. Okay. I teraz tak. Albo z jakiegoś powodu jest temu mężczyźnie przykro, tak? Czuje się smutny z jakiegoś powodu. To mogą być różne powody, tak? I to, to jakaś tam część w ogóle grupy, że tak powiem, bo z drugiej strony ja czuję bardziej, że ten mężczyzna czuje, że kobieta ma jakiś żal, że to ona ma jakiś żal i on może czegoś w ogóle też żałować, tak?
Jak tak patrzę na tego króla denarów, to sobie tak myślę, że on może żałować, bo z czymś przeholował, tak? Przesadził z czymś, ale przesadził w takim kontekście dobrobytu, tak? Że przedobrzył. Że tak bardzo chciał dobrze dla siebie albo dla nich oboje, bo cesarzowa to też jest taka energia troski, takiej opieki, więc być może tak bardzo chciał dobrze, że aż przedobrzył, no i troszeczkę żałuje, nie? Bo, bo przesadził może z czymś. Tak czy owak, no ja czuję tu taką energię żałowania czegoś, taka skrucha, nie? Dobra, a co ma w zamiarach no, w najbliższym czasie? Co tutaj się pojawia? Mhm. Okej. Okay. Ja bym powiedziała tak. Tutaj mężczyzna się śpieszy do tego, aby żeby było dobrze. Powiem troszeczkę tak egoistycznie, że dobrze było jemu, tak? Że on chce sam sobie sprawić szybko jakąś przyjemność, ale proszę tego nie odbierać negatywnie, bo on naprawdę jest tak optymistycznie nastawiony. Ja nie wiem, czy tutaj są ludzie, którzy, których dzieli na przykład odległość, czy nie wiem, są jakieś inne przeszkody. Tak trochę odległość tutaj czuję, tak? Takie relacje gdzieś na odległość. Ja bym powiedziała, że tutaj mężczyzna naprawdę nie widzi żadnego absolutnie problemu i on bardzo szybko jakby chce wręcz się nawet spotkać, pokonać właśnie tą odległość, jakby połączyć te dwa światy w jeden świat, tak? I, i jemu to sprawia przyjemność ogólnie, tak? On się cieszy z tego, że on jest w stanie i że on może połączyć te dwa światy w jeden świat, tak? Że jakby zrównoważyć na przykład życie zawodowe z życiem osobistym. On tutaj w ogóle nie widzi takich problemów. On sobie świetnie z tym po prostu jest w stanie poradzić, tak? Być może faktycznie zaszła jakaś zmiana w tym e, motylu, w tym człowieku. Mm, może coś zostało też nim uzdrowione, albo on po prostu ma zamiar uzdrowić sytuację między wami i te przeszkody właśnie pokonać szybciutko, żebyście e, mogli być razem. No, tak to przynajmniej wygląda od strony mężczyzny. Zobaczmy sobie, um, co jeszcze zobaczmy sobie. Nie, dobra, to może później. Wiecie co, to później sobie zobaczymy. Bo ja bym chciała jeszcze na razie zobaczyć, co kobieta myśli, jak ona się tu odniesie najpierw do tego wszystkiego. No właśnie, a kobieta w myślach już na początku się broni. No, zaraz zobaczymy, przed czym ona się tutaj broni.
A, no właśnie, a tu taka odwrotna całkowicie energia, bo kobieta uważa, że no właśnie, to co ich e, ogranicza, to co stoi między nimi e, i prawdopodobnie właśnie to jest odległość, albo po prostu to są jakieś sprawy z zewnątrz, tak? Takie, e, które nie oni wytwarzają, tylko coś wytwarza, tak? To mówię, może być praca, może być e, odległość, mogą to też być jakieś poglądy, różnice w poglądach, tak? No jakby mężczyzna tutaj nie widzi jakby żadnego problemu, tak? Nawet jeżeli to jest kwestia jakiegoś światopoglądu, tak? Że ktoś ma inny światopogląd, inaczej na coś patrzy, on nie widzi żadnego problemu, on uważa, że da się to połączyć. No kobieta znowu e, uważa, że nie. Ona jakby staje w, w takiej pozycji obronnej, e, że to na przykład nie ma sensu, że, że no jakby ona tutaj nie widzi szansy, że ona jest bezradna, nie jest w stanie nic zrobić, my w ogóle nie jesteśmy w stanie nic zrobić, bo za dużo nas dzieli, tak? No, u niej jest zupełnie odwrotna. Dobrze, a w sercu co mamy? Ja bym powiedziała, że tutaj kobieta w sercu e, potrzebuje na coś czasu. E, ja bym powiedziała, że ona przede wszystkim potrzebuje czasu, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu. Ona bardzo mocno się tutaj pozamykała i kurczowo się bardzo mocno czegoś trzyma i to są może właśnie te przeszkody też między innymi. Albo te jakieś tam przeszkody powodują, że ona jakby ma tą swoją bezpieczną strefę komfortu, której póki co nie czuje, że jest w stanie przejść. Ale to może właśnie ta metamorfoza dotyczyć też jej, tak? Że ona będzie poprzez tą relację z tym mężczyzną i ten mężczyzna pokaże jej, że e, warto przełamać pewne schematy, tak? No i dalej co? Okej. Okay. Ja bym powiedziała, że tutaj kobieta na pewno będzie chciała spotkać się może z tym mężczyzną. Na pewno bardzo dużo rozmów. Rozmów też o pracę. Być może kobieta będzie szuka pracy, być może też kobieta aktualnie nie ma pracy. Też tak może być. To też może stanowić na przykład jakąś przeszkodę. No ona może tak uważać, tak? Że no jakby... Że ona sobie teraz na przykład nie może na coś pozwolić, bo no są niektóre takie kobiety, które są bardzo takie niezależne i one na przykład nie mają pracy i finansowo teraz niezbyt dobrze się powodzi, więc one nie będą wchodzić w żadne związki i tak dalej, bo to jest takie niesprawiedliwe. Nie wiem, dla kogo to mówię, może ktoś potrzebował to usłyszeć. W każdym bądź razie jakaś tam grupa kobiet może takich tu być. W każdym bądź razie, no mówię, jakaś kobieta może tutaj skupić się na rozmowach o pracę, ale mo- może to też być kobieta, która chce się spotkać, która chce porozmawiać i przepracować ten temat, tak? Wypracować może jakiś właśnie ten kompromis, tak? Pomimo tego, że no nie do końca ona jest tutaj mm, przekonana, tak, czy da się to, no to jednak mimo wszystko będzie chciała zaryzykować i spróbować odnaleźć gdzieś tutaj może właśnie um, ten kompromis. Dobra, to tak to wygląda dla Was oboje. A teraz zobaczmy sobie, co jeszcze wyrocznia powie. No właśnie, mamy tu fasady i wierzenia, tak? Więc może tu faktycznie jakieś um, różnice kulturowe, poglądowe, może ta odległość. Um, no mogą takie być jakieś podejścia, zupełnie inne podejścia, tak, do życia. Um, mamy tutaj też takie poddanie się, um, taki naturalny przepływ, nie? No właśnie i otworzenie się też na, na to, co może przyjść. Więc jakby mężczyzna tutaj fajnie otwiera się na tą kobietę i na to wszystko, co jest z nią związane, bardzo fajnie. A u kobiety wątpliwości. No to tak jak mówiłam, właśnie o to chodzi, że kobieta no, jakoś wątpi, żeby to mogło być dobrze. Mamy tutaj wzrost, no właśnie, i tutaj tego motyla bym powiedziała, więc jakby kobieta tutaj gdzieś poprzez tą relację, mówię, może wzrastać. I tutaj jest jakaś szansa dla, dla kobiety, tak? Szansa może właśnie na ten wzrost, wzrost albo taki emocjonalny, psychiczny, tak? Na zdobywanie czy, czegoś nowego, jakichś nowych lekcji. Albo szansa w ogóle na coś konkretnego, trwałego, że może ona wątpić w tej chwili, czy, czy to w ogóle jest rozwojowe ta relacja, ale tu się pokazuje, że jak najbardziej ta, ta, ta relacja ma szansę się rozwinąć w coś trwałego. No dobra, no i zobaczmy, co on chciałby powiedzieć. Chciałbym znów poczuć to um, jeszcze raz, więc nie wiem, cokolwiek to tam e, sobie poczuł przy tobie, to chciałby to poczuć raz jeszcze. Może poczuć, e, nie wiem, może już się spotkaliście, tak? E, może się już dłużej znacie, więc jakieś tam konkretne sytuacje, znów poczuć się jak w konkretnej sytuacji. Okej, zagubiłem siebie na małą chwilę, e, więc może faktycznie no coś tutaj narozrabiał facet e, małego, e, o co ta kobieta faktycznie może mieć żal, no i on e, też może czegoś żałować. Może też żałować, że mówię, no też przedobrzył z czymś, nie? No i kocham cię bezgranicznie, nie? No to mówiłam, ta miłość bezwarunkowa, nie? To już tutaj nam się pokazało. A u kobiety co? Pamiętam każdy szczegół tamtego spotkania, więc wychodzi na to, że już się chociażby raz spotkaliście. Ewentualnie chodzi też o moment, w którym się w ogóle poznaliście, bo może gdzieś przez internet, może przez kamerkę, nie wiem, jakkolwiek, nie będę tu wymyślać, bo no różne macie tutaj jakby te sytuacje.
Czuję cię nawet, kiedy cię nie ma wokół mnie, bym powiedziała, tak? Nawet jeżeli jesteście rozłączeni, właśnie ta odległość, bo tu ma, zobaczcie, tu macie kartę świata i tu, ja bym powiedziała, że właśnie to jest takie trochę przez internet, po pierwsze relacja, po drugie taka na odległość, tak? Dzieli was ta odległość. Mówię, może, mogą być to też różnice kulturowe, mm, gdzie no to też się wiąże z tymi wyjazdami. Ja tutaj co prawda tych wyjazdów takich nie widzę, ale jakby widzę odległość pewną, tak? Czasami budzę się w nocy myśląc o tobie, więc jakby, no mówię, no to też tak mówi trochę o tym, że jesteście w takiej relacji na odległość, tak? Skoro nawet osobno sypiacie. Dajcie chwilkę, napiję kawki. Okej. <clears throat> A teraz jeszcze bym chciała wziąć te karteczki i zobaczyć, co sobie byście powiedzieli. Co by tu jeszcze mężczyzna powiedział? No, mężczyzna zastanawia się, czy tęskni, kobieta za nim. Dobra. Pragnę kolejnej szansy, dasz mi ją? No i to odnośnie właśnie tego żałowania, tak? Że no coś tutaj przeskrobiał i prosi o kolejną szansę. Jesteś wspaniały, wspaniała. No i ta osoba właśnie uważa, że jesteś wspaniały. No zresztą tutaj widzi tą kobietę jako cesarzową. Dobra, a wezmę jeszcze ze dwie. Czemu by nie? Na bogato dzisiaj. <laughs> Ła, ale nie, no dobra, na bogato, a tu aż tyle wyszło. No dobrze, niech będzie. Brakuje mi siły i odwagi. Być może do tej pory mu brakowało faktycznie, ale to się tutaj w nim zmienia, nie? Bo jakby były te przeszkody, które on chce pokonać. Czekam na znak od ciebie, więc może, nie wiem, jeżeli się pokłóciliście i nie macie teraz kontaktu, to on się nie odezwie, dopóki ty nie dasz znaku, żeby on się mógł odezwać. Zastanawia się, czy twoje słowa były prawdziwe, więc cokolwiek ta kobieta tutaj powiedziała, no to on się zastanawia, czy, czy to było całkiem serio. No i za dużo różnic, przeszkód między nami, no to co, co mówiłam, tak? Więc może po części, chyba że słuchajcie, dobra, no właśnie, bo tak to poczułam, że to jest to. Ja to zrobię tak. On się zastanawia, czy słowa kobiety były prawdziwe, a jeśli chodzi, co to były za słowa, za dużo różnic, przeszkód między nami, więc on się zastanawia, czy te za dużo różnic i przeszkód, które ona powiedziała, że jest między nimi, czy to było prawdziwe, czy ona naprawdę tak sądzi, tak, że te przeszkody, które są, że jest ich po pierwsze za dużo, a po drugie są one nie do pokonania, tak?
No, mimo wszystko on uważa, że, że, ta, że kobieta jest tutaj cudowna, wspaniała, tak, no jakby darzy ją, ja zresztą tutaj czuję tą sympatią taką i właśnie tą miłością bezgraniczną, o której jest tutaj mowa, tak? Ale tutaj widać ewidentnie, że ten mężczyzna kocha tą kobietę, jest zdeterminowany walczyć o nią, o tą relację na swój, tylko bym powiedziała, sposób, tak? Bo to muszę zaznaczyć, że ten mężczyzna działa wedle swoich pewnych takich um, zasad, że tak powiem, e, które no właśnie mogą się różnić e, od tego, jak kobieta by chciała, tak? Tutaj, żeby ten mężczyzna o nią zawalczył. Zupełnie jakby um, inaczej to troszeczkę działa, tak? Ale on na pewno chciałby tej, e, tą kolejną szansę dostać od tej kobiety. E, no i czeka na ten znak, tak? No właśnie, ja bym to nawet tak zrobiła, żeby to była ta kolejność taka odpowiednia, tak? Pragnę kolejnej szansy, dasz mi ją, czekam na znak od ciebie, no daj znać, tak? Czy, czy, czy spróbujemy może jeszcze raz, czy, czy ten, no. Właśnie, i się zastanawia, czy tęsknisz. No brakowało mu siły i odwagi i może to jest to, że tego żałuje, tak? Że zabrakło mu tej siły wcześniej i odwagi. No. Hmm. Okej. No to teraz sprawdźmy, co kobieta by powiedziała w takim bądź razie. Ukrywam swoje prawdziwe uczucia. No ja bym powiedziała, że jak najbardziej, bo tutaj w tej czwórce pentakli e, dosyć wyraźnie to widać, tak? Że ona pewne rzeczy trzyma dla siebie i potrzebuje czasu, tak? E, nie pozwolę ci odejść za daleko, więc ta kobieta też jakby nie ma zamiaru e, temu mężczyźnie odejść gdzieś tam. Jakby ona jakby może nawet go tak, że tak powiem, odpychać, ale tylko do pewnego stopnia, bo gdy on przekroczy ten dystans gdzieś też za daleko, to ona automatycznie jakby się po niego cofnie, tak? No to tak specyficz-, specyficzne bym powiedziała, jest tutaj takie połączenie, ale właśnie tak to zobaczyłam i poczułam nawet, tak? Że on na przykład się cofa, robi cztery kroki do tyłu i w momencie, kiedy robi piąty, no to dla niej już jest za daleko i ona wtedy podbiega do niego, ej, ale poczekaj, nie odchodź, nie? <laughs> No. Ale jak jest te cztery kroki, to, to dobra, to postój tam, bo ja potrzebuję czasu, nie? Jakby specyficzne zachowanie.
Możesz odejść, ale nie za daleko, nie? <laughs> No i z takim psem na spacerze, nie? Trochę, no, przepraszam, że tak to... Ale to tak świetnie obrazuje właśnie, kiedy pozwalamy temu psu gdzieś tam sobie wybiegać się, ale jak już troszeczkę gdzieś za daleko, to go wołamy, nie? No. Co jeszcze? Jesteś moim szczęściem, więc kobieta tutaj, no, tego też mężczyzna uznaje za kogoś, kto sprawia, że się cieszy, tak? Też tu się kobieta zastanawia, czy mężczyzna ją kocha. No, to, to jest bardzo ciekawe, bo no to po tym mężczyźnie naprawdę widać, że on jest zakochany, wręcz e, zatracony w tej miłości. No to jest bardzo dużo tych uczuć, tych miłości. A, a tutaj kobieta jeszcze ma jakieś wątpliwości, ale mówię, no u niej jest dużo tych wątpliwości, tak jak powiedziałam. E, nie wiem, skąd te wątpliwości się u niej biorą. Co prawda mi się tutaj to nie pokazuje, ale mm, no ciekawe. Tak jakby ona faktycznie w tej ósemce mieczy nawet czegoś nie dostrzegała, a nie widziała pełnego obrazu w ogóle tej relacji i tego mężczyzny, tak? Dobra, co jeszcze? Nie potrafię cię zrozumieć, no właśnie. No i boję się odrzucenia i stąd też właśnie jest to oddalanie się, tak? Jest to trzymanie swoich uczuć dla siebie. Może też właśnie to niedowierzanie bierze się z tego lęku przed odrzuceniem, bo często osoby, które boją się odrzucenia, wątpią, tak? Czy ktoś może naprawdę, bo to też jest, automatycznie idzie takie niskie poczucie wartości. Także to jest takie złożone jakby kilka problemów, tak? W jednym. Doceniam Twoją wyrozumiałość. No może ten mężczyzna faktycznie jakby te jej takie dziwne zachowania tej kobiety tutaj toleruje, akceptuje je w pewien sposób, tak? I w jakiś sposób okazuje też jej tą właśnie może cierpliwość, tak? Której ona potrzebuje, tego czasu, tej cierpliwości, no to być może on to daje, no i właśnie może, no nawet na pewno, bo tutaj czekam na Twój znak, tak? Więc on jakby czeka cierpliwie na to, co ta kobieta tutaj, nie? Dalej poczyni. Dobra. To by było tak. Mm, Okej. To zobaczmy sobie w takim bądź razie yy, rada dla każdej ze stron.
Dobra. Feniks dla mężczyzny. Wskrzeszenie, poddanie się zmianie. To już drugi raz, e, słuchajcie, jest właśnie poddanie się mm, zmianom. I tutaj też mamy poddanie, nie? I tak jak po, tu jest taka, takie przesłanie dla mężczyzny, że on powinien poddać się pewnym zmianom, tak? Jakby jeżeli coś ma odejść z jego życia, to pozwolić temu odejść, żeby mogło na nowo um, coś się rozpocząć, rozpalić się ogień w nim, tak? Jakby jeżeli on potrzebuje tej siły, jeszcze jej nie ma, tak? No bo to mówię, lustro jest tak mniej więcej na tydzień, ale to też jest tak bezterminowe, tak na dobrą sprawę, bo ktoś może tutaj za miesiąc wejść na kanał i sobie akurat wysłuchać tego filmiku i też będzie rezonować, także no ten czas jest bardzo względny, ale zakładając, że na tą chwilę jeszcze e, aspektu męskiemu brakuje siły i odwagi, e, to tutaj jest właśnie ta podpowiedź, tak, aby poddać się zmianom. Jeżeli ten mężczyzna wie, że jest coś nieuniknione, że czas najwyższy coś zmienić w swoim życiu, w swoim postępowaniu, w schemacie, no właśnie w tych wierzeniach, w tych fasadach jego, tak, ten, tych strukturach, które on sobie tutaj gdzieś e, narzucił, że tak powiem, tam gdzieś, nie wiem, no w nawyk sobie, jakieś nawyki może trzeba właśnie też zmienić, tak, jakby otworzyć się e, i przyjąć to, co chce przyjść, a chce przyjść tutaj świeża, totalnie nowa energia. Tu jest właśnie potrzeba tej metamorfozy, totalnej przemiany, tak, jakby no właśnie ten wzrost, tu u kobiety wzrost, jakby u tego mężczyzny też tutaj jest jakby wzrost, tylko troszeczkę innego rodzaju, bo mówię, tu jest zmiana energii, nie? Jakby tutaj trzeba się otworzyć na te przepływy, które chcą wejść w energię męską. Także e, mówię, tutaj mężczyzna w pewnym sensie musi jakby pozwolić czemuś umrzeć, by mogło to się odrodzić od nowa, tak? Jak ten Feniks właśnie z popiołów powstać na nowo. Dobrze, a u kobiety... A u kobiety mamy strażniczka wagi, sprawiedliwość, równowaga. No ja bym powiedziała, że tutaj w sercu mamy na środku e, tego rozkładu właśnie u kobiety kartę um, umiarkowania, to jest właśnie to uzdrowienie, to jest ta równowaga e, i jakby no kobiecie jest bardzo potrzebna, tak? Bo tu jest za dużo tych wątpliwości, e, za dużo tych takich negatywizmu, ja bym powiedziała, sabotowania też siebie, relacji e, i jakby potrzeba jest spojrzenia też obiektywnie na tego mężczyznę, bo ja mam wrażenie, że ona nie dostrzega, skoro ona zastanawia się, czy ten mężczyzna ją kocha, a tutaj ewidentnie widać, że tak, no to może warto jakby tak spojrzeć sprawiedliwym tym okiem, trzeźwym takim, nie? I dostrzec tego mężczyznę, że on faktycznie, no jakby, no ma te uczucia i kocha, tak? Zresztą o czym on mówi tutaj, no on kocham cię bezwarunkowo. On jakby wyraża te swoje uczucia, tak? To raczej kobieta ich nie wyraża, więc ten mężczyzna mógłby mieć co do tego wątpliwości, a to jednak ona się zastanawia, czy on ją kocha. No, to daje trochę do myślenia, prawda? Okej, potencjalna przyszłość tej relacji w najbliższym czasie. Um, frywolność. Odtworzenie romantyzmu w związku wymaga od Ciebie pozwolenia na ponowne rozbłyśnięcie Twojej młodzieńczej skłonności do zabaw. I ja bym powiedziała, że wiecie co, jakby... Mm, ja nie mówię, że to już jutro będzie, tak? Ale ja czuję, że faktycznie w tej relacji niebawem zapanuje taka świeża, lekka energia, właśnie to wskrzeszenie. Być może właśnie ten powrót tej relacji, jakby ta relacja ogólnie powróci, tylko w innej już wersji. Być może właśnie tak jak jest tu pokazane, jak mówiłam, że kobieta będzie chciała tutaj porozmawiać, przepracować pewne rzeczy, porozmawiać o jakichś konkretnych sprawach, no to może też tu będzie mimo wszystko przy tej no, dosyć trudnej rozmowie, bo rozmawianie od, i przepracowywanie pewnych rzeczy no nie jest łatwe, ale wydaje mi się, że to już będzie w takiej lżejszej formie, w lżejszej energii, po tym okresie właśnie tu równowagi, kiedy ta kobieta się zrównoważy, uzdrowi w pewnym sensie, to mówię, jest możliwe, że, że się spotkacie i zapanuje taka lekkość między wami, nie? Okej. Dobra, to to by było wszystko na dzisiaj, jeśli chodzi o lustro uczuć. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Miło mi będzie, jeżeli zostawicie w komentarzu ślad, czy rezonowało, czy nie rezonowało. Oczywiście to tak możecie, nie musicie. Możecie też zostawić lajka, też będzie fajnie. No i co, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!